Hej, hej moi drodzy, dzisiaj odcinek taki bez teorii, bo mam dla was mega hit. Naprawdę mega hit. Ostatnio na live obiecałem wam, że zaśpiewam czołówkę Miraculum i to zrobiłem. Przełamałem się i zaśpiewałem. No i w sumie tak sobie myślę, że jak kto nie był na live, no to sobie wrzucę ten ukochany mój śpiew, żeby wszyscy mogli go usłyszeć. No i jak się śpiew spodoba, to zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie, żeby wszyscy mogli go usłyszeć, bo to jest naprawdę mega hit. Od czasu do czasu na kanale niech powieje taką luźną atmosferą i nie hejtujcie, bo Olchuma was dopadnie. Także no moi drodzy, zaczynamy! 3, 4. Tak na co dzień jestem Marinette. Zwyczajna dziewczyna ze zwyczajnym życiem, ale skrywam w sobie to coś, o czym nie wie nikt. To moja tajemnica. Każdego dnia do szkoły gnam, bo tam jest on cudowny tak. Gdy spojrzę ja, wnet chowam się, co myśli, nie myśli, kto to wie. A, zakręcił w głowie mi, a, on chyba mi się śni, a gdyż to kłopot ma, zmieniam się raz w da. Mam super dar, gaśnie zły czar, gaśnie moc miraculum. Mam super dar, a w sercu żar, dodaje mi sił miłości duch. To ja ten kot, co wielbi ją, a słowa starania na nic są. Gdy blisko jest, na sercu lżej, a zawsze już zawdzięczam jej, miłość prowadzi mnie, zawsze być przy niej chcę, niech szczęście dłużej trwa, zmienia się raz, dwa. Mam super dar, dasz niezły czar, tak działa moc miraculum, miraculum. Mam super dar, gaśnie zły czar, tak działa moc miraculum. Mam super dar, a sercu żal, dodaje mi sił miłości duch. Mam super dar, daśnie czar. A sercu żar, dodaje mi sił miłości duch. Mam super dar. Dobra, koniec. Bo kurde, dziękuję, dziękuję. Czekajcie, dziękuję, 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 dziękuję. Tam sąsiadka macha mi tam z okna, <laughs> że jest super, a w sercu żal.